Henry Ford kiedyś powiedział, że sprzeda samochód w każdym kolorze, pod warunkiem, że będzie to kolor czarny. I takie trendy też widzimy u producentów grilli, ponieważ wypuszczają właśnie serie wykończone w tym kolorze. Koło mnie stoi Broil King Crown 480 Shadow, czyli nowa seria, nowy kolor. Zapraszam do prezentacji. Broil King wypuścił już modele w serii Shadow. Pierwszym był Baron Shadow, który świetnie się odnalazł na rynku i jest to jeden z moich ulubionych modeli grilla. Tutaj jest Crown, czyli powiedzmy bardziej uszczuplona wersja. Natomiast to dalej jest grill bardzo wysokiej jakości. Cztery palniki główne, palnik boczny, palnik rożna, rożen w zestawie. Naprawdę grill, na którym możemy zrobić bardzo dużo. Gdy przyjrzymy się bliżej, widzimy panel frontowy z sześcioma pokrętłami, półka boczna, jedna z palnikiem bocznym, druga jako blat roboczy, obydwie są składane. Bardzo ładnie, fajnie wykonana pokrywa, pokrywa z odlewu aluminiowego łączonego z stalą, która jest emaliowana porcelaną. To jest materiał nie do zadrapania, jest odporny na warunki atmosferyczne, na korozję, naprawdę wysoka jakość. Pod spodem mamy szafkę na butle. Szafka jest wyposażona w maskownicę, więc nie widzimy butli i dostępna jest od tyłu. To wszystko oparte jest na czterech jezdnych kółkach, które oczywiście możemy zablokować. Pokrywa wyposażona jest w ergonomiczny uchwyt. Możecie też zobaczyć w niej termometr i bardzo fajną logóweczkę Broil Kinga. Wiadomo, na czym grillujemy. Podnosi się ją z łatwością. A jak już to zrobimy, możemy zauważyć, że jest wykończona podwójnym płaszczem stali, co sprawi, że temperatury w środku są jeszcze lepiej utrzymywane. W środku do naszej dyspozycji znajdujemy dwa ruszty. Górny, który może służyć do tego, żeby odłożyć już wcześniej zgrillowane potrawy, albo zrobić coś w niższych temperaturach, złapać ten dystans i sprawić, że nie będziemy grillować bezpośrednio, a pośrednio. Drugi, który jest zrobiony z żeliwa i tutaj jest, chciałbym o nim powiedzieć parę słów więcej. Po pierwsze, ruszt, jak już wspomniałem, jest żeliwny i jest podzielony na takie oto cztery segmenty. Każdy z nich możemy sobie wyciągnąć i podmienić różnymi akcesoriami. Jest to tak zwany system Do More. W opisie filmu znajdziecie link do właśnie filmu, gdzie prezentuję cały ten system. Natomiast w skrócie możemy podmienić to na wok, na płytę żeliwną, na kamień do pizzy. Naprawdę bardzo fajne rozwinięcie grilla. Ale to nie wszystko. Po drugie, to jest ruszt dwustronny. Z jednej strony jest strona stożkowa, która sprawia, że w trakcie grillowania soki i tłuszcze szybciej będą odchodzić nam z potraw, będą szybciej się wypalać, a my będziemy w stanie zrobić taką świetną kratkę na naszym steku, na naszym kurczaku, na karkówce.
Z drugiej natomiast jest rynienka i to jest też bardzo przydatna cecha w grillu, ponieważ tłuszcze i soki, marynaty działają tuż pod powierzchnią potrawy, dzięki temu jeszcze bardziej ją aromatyzując i sprawiając, że nie będzie zbyt szybko wysuszać. Tymczasem wróćmy do środka. Z tyłu znajduje się palnik rożny, o którym wspominałem wcześniej. Naprawdę fajne rozwiązanie, jeżeli chcemy co jakiś czas sobie zrobić kurczaka, jakiegoś kebaba, takie nazwijmy to leniwe grillowanie, puszczamy coś na półtorej godziny i to sobie tam kręci się. Natomiast pod spodem widzimy całą magię, która tutaj się dzieje. Te osłony palników, które tu widzicie, to aromatyzery. Odpowiadają za kilka funkcji w grillu gazowym, natomiast przede wszystkim za to, żeby tłuszcze i soki nie leciały bezpośrednio do palnika. Gdy już na nie polecą, to te rozgrzane do czerwoności aromatyzery wypalają wszystkie właśnie takie tłuszcze, soki i właśnie aromatyzują potrawy. Dodatkowo dzięki takiemu rozłożeniu sprawiają, że temperatury w grillu są bardzo równomierne. Jest to super rozwiązanie. Broil King swoimi aromatyzerami wypełnia naprawdę powyżej 80% powierzchni pod grillem. Jest to najwięcej z wszystkich producentów i widać to w jakości grillowania, w łatwości grillowania, bo te temperatury na ruszcie faktycznie są bardzo, bardzo równomierne. Po ich zdemontowaniu możemy zobaczyć piekarnik w pełni okazałości i pierwsze, co się rzuca w oczy, to widzimy, że to jest jednolity odlew aluminiowo-krzemowy. Materiał jest świetny, jest nie do zdarcia, odporny na korozję, na wysokie temperatury, na warunki pogodowe. To jest grill, który może pracować cały rok. Co więcej, możecie zobaczyć, jak on jest mocno uszczelniony. Tam na dole jedynie są małe otwory, które są do tego, żeby tłuszcz miał gdzie skapywać do miski ociekowej. I skoro o tym mowa, warto też zwrócić uwagę, że ta miska jest pod paleniskiem, nie ma bezpośredniego dostępu do palników, dzięki czemu nie musimy się obawiać o to, że coś w grillu nam się zapali. Jak widzicie, dla dodatkowego efektu uszczelnienia pod palnikami są jeszcze deflektory. Skoro o palnikach mowa, palniki w tym modelu to palniki Dual Tube. Jest to prosta, ale bardzo pomysłowa koncepcja, w której palnik jest z drugim, że tak powiem, z drugą rurką, tubą, która wyrównuje w nim ciśnienie. Dzięki temu znowu mamy wpływ na równomierność płomienia, na równomierność temperatur w grillu. Do tejże miski ociekowej, o której wcześniej wspomniałem, mamy dostęp od tyłu grilla. Umówmy się, w takim sprzęcie nie będziemy co chwilę do niej sięgać, bo większość tych tłuszczy, tych soków jest wypalana w środku. Zresztą taki sprzęt też czyści się głównie wypalaniem, pyrolizą. Naprawdę prostość użytkowania, prostość czyszczenia. Ja jestem ogromnym fanem i bardzo mocno to polecam.
Skoro o poleceniach mowa, to też polecam, żebyście wpadli do naszego salonu, bo jak widzicie, taki grill, możecie go zobaczyć od razu, przypasować sobie akcesoria. Tam za mną jest ogromna ściana, znajdziecie różnego rodzaju pokrowce, szczypce, ale też kamienie do pizzy, płyty. Więc naprawdę polecam wizytę w jednym z naszych salonów. Też zresztą w takim miejscu jesteśmy w stanie Wam coś podpowiedzieć. A jeśli macie do nas daleko, a macie pytania, zajrzyjcie do sekcji komentarzy, wbijcie do czatu na naszej stronie albo po prostu do nas zadzwońcie. Ja już Wam dziękuję za ten materiał. Jeśli jesteście zainteresowani takimi treściami, kliknijcie tam ten przycisk subscribe, dajcie kciuka w górę. Ja już się żegnam. Dzięki, do zobaczenia, do następnego. Crown ogólnie, seria Crown ogólnie, uszczelnione temperatury? Nie. W grillach. Jeszcze raz, bo za długie E. Klaps. Możemy jeszcze przerwę, bo będzie oglądać 50 minut Łukasza, jak nic nie zrobił.